W ostatnich dwóch odcinkach przedstawiłem Wam historie, w których zapadały skandaliczne wyroki. Bezduszna matka, która została uniewinniona, mimo że poszlaki wskazywały na jej winę. Natomiast w niedzielnym podcaście mówiłem o sprawie mężczyzny, który wpadł po trzydziestu pięciu latach, aby odsiedzieć zaledwie cztery. Te odcinki są na kanale i jeżeli jeszcze ich nie wysłuchaliście, linki wklejam do opisu. Serdecznie Wam je polecam. W tym podcaście opowiem historię samotnej matki, która została odnaleziona martwa po pierwszej nocy spędzonej w nowo kupionym domu. Śledczy wykazali się wielką determinacją w odnalezieniu sprawcy, który odebrał życie ich koleżance z biura F B I. Kto stał za tym przestępstwem? Jaki wyrok zapadł w tej sprawie? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Melissa Mooney urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w McAdoo w stanie Pensylwania. Mieszkała w domu pełnym miłości i wzajemnego szacunku. Była średnim z trojga dzieci, ale najbardziej wojowniczym. Od małego wykazywała zainteresowanie sztukami walki i potrafiła skutecznie obronić się przed starszym bratem, ale też rodzeństwo przed innymi. Ogólnie relacje w domu były bardzo dobre. Dzieci odnosiły się z szacunkiem do rodziców, a ci dbali najlepiej jak potrafili o swoje pociechy. Melissa mimo swoich zainteresowań była raczej skryta, ale przy tym niezwykle uparta. Potrafiła wysłuchać problemy rówieśników, ale sama o sobie nigdy nie mówiła. W szkole radziła sobie bardzo dobrze. Nauka z łatwością jej przychodziła, dlatego miała czas na pozalekcyjne zajęcia, z których ochoczo korzystała. Gdy skończyła szkołę średnią, potajemnie stanęła do egzaminu na stanowisko pracownika F B I.
Dowiedziała się, że biuro w Waszyngtonie rekrutuje osoby do pracy biurowej, więc postanowiła się sprawdzić. Nie wierzyła w powodzenie, więc nie mówiła nikomu o swoim pomyśle pracy w agencji śledczej. Jednak gdy otrzymała najwyższy wynik spośród wszystkich kandydatów, pękała z dumy. Dopiero wtedy poinformowała bliskich, że dostała zatrudnienie i wyjeżdża do stolicy. Dla jej bliskich było to niemałe zaskoczenie. Rodzice dopytywali, czy na pewno sobie poradzi, gdzie będzie mieszkać i za co żyć. Melissa uspokajała wszystkich, że da sobie radę i będzie informować ich o tym, co w jej życiu się dzieje. Kilka tygodni później dziewczyna wyjechała do nowej pracy. Początkowo odbywała szereg szkoleń i kursów, aby ostatecznie trafić do biura głównego F B I. Była odpowiedzialna za pracę biurową oznaczoną klauzulą bezpieczeństwa na poziomie tajne. O pracy nigdy nie rozmawiała ani z rodziną, ani ze znajomymi. Nikt nie miał pojęcia, co robi, a szczegóły jej zawodowego aspektu życia ograniczały się do tego, że jest pracownikiem F B I. Melissa zdążyła poznać miasto i zaaklimatyzować się w nowym miejscu. Ponadto w pracy osiągała dobre, a nawet nadprzeciętne wyniki, co nie uszło uwadze jej podwładnym. Dlatego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zaproponowano jej awans na stanowisko kierownicze w biurze F B I w miejscowości Wilmington. Niewielka jednostka, w której pracowało około dwudziestu agentów. Atmosfera w tym miejscu była niemalże rodzinna. Melissa została przyjęta z otwartymi ramionami i szybko stała się częścią zespołu. Szczególnie zadowolony z jej pracy był szef biura Larry Bonney. Doskonale znany fanom filmu Milczenie owiec. To on wystąpił w jednej z pierwszych scen jako agent F B I, który dawał rady młodej agentce, w której postać wcieliła się Jodie Foster. To była scena, którą także realizował w życiu zawodowym. Wziął pod opiekę Melisę i obdarzył ją pełną opieką i wsparciem. Ich relacje stały się bardziej na zasadzie córki z ojcem, a nie szefa z podwładną. Ale nie tylko przeprowadzka była zmianą w jej życiu. Poznała tam Rogera Mooney. Żołnierz Marines zrobił na niej olbrzymie wrażenie. Zaczęli się spotykać, a wkrótce ogłosili się parą.
Melissa ukrywała ten związek przed swoimi rodzicami, ale prawda musiała wyjść na jaw. Zamieszkali razem w mieszkaniu Rogera, a Melissa wkrótce zaszła w ciążę. Wtedy też para wzięła ślub, na który nie zaprosili żadnych gości. To był cios dla jej bliskich. Najważniejsze wydarzenia w życiu ich dziecka ominęły rodzinę, a nie tak wyobrażali sobie właśnie tę chwilę. Roger nie był lubiany wśród znajomych i rodziny Melisy. Każdy uważał, że mężczyzna źle ją traktuje i sprowadza do roli podwładnej, a nie partnerki. Szczególnie gdy była w ciąży, zaczął pokazywać swoje prawdziwe oblicze. Chwilę przed tym, jak Melissa dowiedziała się, że będzie mamą, jej mąż dostał awans. Zamieszkali w bazie wojskowej Lejeune w Jacksonville, sześćdziesiąt minut drogi od Wilmington. Była to nowoczesna jednostka wojskowa z własnym marketem, kinem, basenami i wszelkimi atrakcjami dla bliskich służących w niej żołnierzom. Dla wielu rodzin było to wymarzone miejsce. Opieka dla dzieci, darmowe szkoły i przedszkola. Po kilku miesiącach urodziła się ich córka, ale dla Melisy nie był to raj na ziemi. Jej przełożony, agent Bonney, coraz częściej dostrzegał niepokojące sygnały. Siniaki na nadgarstkach, zasinienia na twarzy i szyi. Ewidentnie jego pracownica była ofiarą przemocy domowej, choć ona sama temu zaprzeczała. Ale pewnego dnia postanowiła zwierzyć się szefowi z relacji, jaka panuje w jej domu. Opowiedziała, że Roger jest porywczy, że wszczyna awantury i dochodzi do rękoczynów. Wyjaśniła, że nie pozostaje dłużna i broni się przed agresją męża, ale nie chce takiego życia. Powiedziała, że wnosi o rozwód. Agent Bonney pojechał do Rogera Mooney i wyjaśnił mu, że jeżeli jeszcze raz podniesie rękę na jego pracownika, spotka go kara, o jakiej nawet nie śnił, i wszystko w zgodzie z prawem. Żołnierz wiedział, że nie są to tylko puste słowa. W myśl powiedzenia „pokaż mi człowieka, znajdę na niego paragraf”, Marines przyjął pozew rozwodowy i ułatwił wyprowadzkę. W tym czasie Melissa przy wsparciu agencji kupiła swój własny dom w miejscowości Wilmington, zaledwie trzy kilometry od biura F B I. Cieszyła się, że ma coś swojego i może zapewnić swojej córce dach nad głową, ogród i nie musi martwić się o to, że ktoś będzie wszczynał awantury.
Co prawda Roger był świetnym ojcem, co wielokrotnie powtarzała, ale jednocześnie był fatalnym mężem. Bywał mściwy i wulgarny. Kiedyś podczas rozmowy z siostrą Melissa powiedziała, że jeżeli ktoś ją kiedyś zabije, to z pewnością będzie to Roger. Również podczas rozprawy rozwodowej miał powiedzieć do byłej żony, że nie dostanie od niego ani grosza z alimentów i sama się wkrótce o tym przekona. Wśród nowych współpracowników Melissa uchodziła za osobę punktualną i wyczuloną na tym punkcie. Nawet kilkuminutowe spóźnienie było dla niej powodem, aby zadzwonić i wytłumaczyć się, dlaczego nie dotrzymała słowa. Była osobą solidną, rzetelną w obowiązkach. Tym większym zaskoczeniem dla jej kolegów z pracy był fakt, że nie przyszła na umówione dzień wcześniej spotkanie. Melissa wprowadziła się do nowego domu poprzedniego dnia. Rano umówiła się z kolegami, którzy mieli pomóc jej opróżnić wynajęte mieszkanie i przewieźć resztę rzeczy do nowego domu. Mężczyźni czekali, ale Melisy nie było. Nie odbierała też telefonu i nie oddzwaniała. To nie było do niej podobne, dlatego agenci wsiedli do samochodu i pojechali pod jej nowy adres. Na podjeździe przed domem stał jej samochód. Jednak agentów zaniepokoił fakt, że drzwi frontowe są otwarte na oścież. Gdy podeszli bliżej, zorientowali się, że drzwi zostały wyważone kopnięciem. Obaj weszli do środka. Dokładnie sprawdzili wszystkie pomieszczenia, przy czym zachowali wszelkie środki ostrożności, aby nie zatrzeć ewentualnych śladów przestępstwa. W sypialni na piętrze natrafili na zwłoki koleżanki z pracy. Nie było żadnych wątpliwości, że padła ofiarą przestępstwa, a sprawca działał na tle seksualnym. Na to wskazywało ułożenie ciała oraz to, że kobieta była rozebrana. Funkcjonariusze byli w szoku, widząc ciało swojej współpracownicy, ale jako doświadczeni agenci zachowali zimną krew. Powiadomili o zaistniałej sytuacji swojego przełożonego i po chwili na miejscu zjawiła się grupa śledcza. Pierwszymi śladami zabezpieczonymi na miejscu były odciski protektora buta. Jeden znajdował się na drzwiach. Powstał w wyniku kopnięcia, co pozwoliło sprawcy dostać się do domu. Takie same ślady znajdowały się w ogrodzie, co sugerowało, że sprawca szukał najpierw innego wejścia do środka.
Następnie dokładnie te same ślady ujawniono w domu. Z pewnością wykluczono motyw rabunkowy. Z mieszkania nic nie zginęło, a sprawca nie spenetrował innych pomieszczeń. Udał się wprost do sypialni, a następnie wyszedł z domu. Ułożenie błotnistych śladów pozwoliło przypuszczać, że sprawca znał rozkład pomieszczeń i wiedział, gdzie znajduje się Melissa. Ofiara leżała na łóżku. Jej rozdarta piżama leżała na podłodze niedaleko niej. Śledczych zaskoczył fakt, że kobieta miała mokre włosy, tak jakby sprawca je zmoczył lub umył. Raczej mało prawdopodobnym było to, że Melissa umyła głowę i położyła się do łóżka bez wysuszenia włosów. Zwłaszcza że łazienka znajdowała się w tej części domu, do której nie poszedł sprawca. Nic też nie wskazywało na to, że dziewczyna została zaatakowana w łazience lub wyszła z niej w trakcie wieczornej toalety. Poduszka również była sucha. Dokładna analiza pozwoliła ustalić, że na materacu znajdowało się nasienie. Tak samo zabezpieczono piżamę i pościel. Sekcja zwłok wykazała, że kobieta zginęła wskutek uduszenia. Sprawca użył do tego kabla telefonicznego, który uprzednio wyrwał z aparatu. Na ciele Melisy znajdowały się siniaki na nadgarstkach oraz udach, ale nie było dowodów na to, że sprawca zdołał ją wykorzystać. Analiza zabezpieczonych przedmiotów pozwoliła ustalić, że nasienie należało do byłego męża ofiary Rogera Mooney. Ujawniono też włos na pościeli, ale był tak mały, że można było wyodrębnić jedynie ślad D N A mitochondrialny, a nie jądrowy. To ogromna różnica, ponieważ ten pierwszy nie daje stuprocentowej pewności, a jedynie określa linię genetyczną. Funkcjonariusze pracujący nad tą sprawą doskonale wiedzieli, że sprawca wiedział, co robi, do kogo przyszedł i w jakim celu to zrobił. Teraz należało go ustalić i schwytać. Wszelkie podejrzenia spadły na byłego męża. On miał powód, motyw i sposobność, aby dokonać tego przestępstwa. Rozwód, alimenty i walka nad opiekę nad córką. To wydawało się wystarczającym pretekstem, aby dopuścić się zbrodni.
Agenci F B I ostrożnie podchodzili do podejrzanego. Początkowo przekazano mu informację o śmierci Melisy. Reakcja mężczyzny wydawała się być szczera. Był wyraźnie wzruszony. Jednak mógł dobrze udawać zrozpaczonego, aby zmylić śledczych. Mężczyzna zaprzeczał, aby miał cokolwiek wspólnego ze sprawą. Jednak im więcej zadawano mu pytań, tym bardziej się denerwował. Stwierdził, że poprzednią noc spędził w domu z córką, która była pod jego opieką na czas przeprowadzki. Około godziny dwudziestej drugiej poszli spać i obudzili się przed godziną szóstą rano. W dodatku mężczyzna powtarzał, że nigdy nie był w nowym domu swojej byłej żony, choć wiedział, gdzie mieszka. Skąd więc nasienie na materacu? Według zeznań kolegów z jednostki w ostatnim czasie Roger nie szczędził uwag pod adresem Melisy. Podczas zajęć na strzelnicy miał powiedzieć, że poszłoby mu lepiej, gdyby na tarczy była twarz jego byłej. Wtedy uznano to za żart, ale teraz nabierał on zupełnie innego znaczenia. Do tego słowa siostry ofiary. Dla śledczych ogromnym problemem był fakt, że do niedawna dom był na sprzedaż i wiele osób go wizytowało. W związku z tym było tam pełno śladów różnych ludzi. Weryfikacja zajmowała wiele tygodni, bo należało dotrzeć do każdego, kto w ostatnim czasie wchodził do domu, pobrać od niego ślad D N A i odciski palców oraz odrzucać kolejne osoby. Policja miała D N A byłego męża, do tego informacje o burzliwym związku i rozwód, ale Melissa też miała swój sekret. Od jakiegoś czasu spotykała się z Jose Citrone. Byli parą od kilku tygodni, a w dniu morderstwa dzwonili do siebie około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści i dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. W dodatku kobieta całkiem niedawno zakończyła inny związek z Johnem Osbergiem. Ci dwaj także stali się podejrzanymi w sprawie, jednak szybko opuścili tę listę. Obaj mieli żelazne alibi na czas morderstwa. Jose znajdował się około tysiąca kilometrów od miejsca zbrodni, co potwierdziły bilingi rozmów i wiele osób. Natomiast John leżał w szpitalu po operacji wyrostka.
Również wina Rogera Mooney była coraz bardziej wątpliwa. Jemu najmniej powinno zależeć na śmierci Melisy. Za chwilę miał dostać awans. Jako samotny ojciec nie mógłby pojechać więcej na misję, a bez niej awans by się oddalił. W dodatku musiał mieć stałe godziny pracy, aby sprawować opiekę nad córką, co wykluczało go z dotychczasowej jednostki. D N A na materacu z łatwością mógł wyjaśnić. To było ich wspólne łóżko za czasów małżeństwa, a włos ujawniony w domu mogła przynieść jego córka, która często do niego przyjeżdżała. Jednak włos nie pasował do niego. W jednostce, w której pracował, również nikt nie potwierdził faktu, aby ją opuszczał. A przypomnijmy, że musiałby pokonać dwugodzinną trasę plus czas na zaatakowanie byłej żony. Musiałby wziąć ze sobą dziecko lub zostawić trzylatkę samą w domu. To wydawało się mało prawdopodobne. W końcu śledztwo zostało wysłane do archiwum spraw nierozwiązanych. szóstego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku, po dwóch latach od morderstwa, agenci F B I znów podjęli sprawę. Dla nich była to sprawa honoru i chcieli postawić przed sądem sprawcę. Ponownie przeanalizowano akta sprawy i materiał dowodowy. Postanowiono też raz jeszcze przesłuchać wszystkich świadków, którzy zeznawali dwa lata wcześniej. Od razu uwagę przykuł sąsiad z naprzeciwka. Tyrone Gado mieszkał wraz z żoną i dwiema córkami w domu po drugiej stronie ulicy. Wprowadził się tam zaledwie trzy miesiące przed nią. Jednak odmówił odpowiadania na pytania śledczych. Nie chciał powiedzieć, jak się nazywa, czym się zajmuje. To było zaskakujące, bo przecież w jego interesie było ustalenie, kto jest odpowiedzialny za zabójstwo w domu nieopodal miejsca, w którym mieszka jego rodzina. Chyba że sam miał coś do ukrycia. Ustalono, że Tyrone był byłym żołnierzem, który został usunięty z jednostki za swoje nieprzewidywalne zachowania. W dodatku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku jego kartoteka kryminalna zawierała materiały ze sprawy napaści seksualnej na pracownicę sklepu spożywczego. Mężczyzna wszedł do sklepu i zaciągnął pracownicę na zaplecze. Tam zerwał z niej ubranie i zaczął dusić. Przestraszył się, gdy do sklepu wszedł klient. Po tym ataku został zatrzymany i skazany. Ale to nie było jego jedyne przestępstwo. Ogólnie agenci ustalili, że mężczyzna dopuścił się dziewięciu takich napaści, a w pięciu przypadkach wykorzystał swoje ofiary.
Znaną sprawą była napaść na osiemnastoletnią dziewczynę. Wtedy pod wpływem alkoholu wyważył kopnięciem drzwi do jej mieszkania i zaczął ją dusić. Ofiara zdołała się wyswobodzić i uciekła, a on został zatrzymany. Następnego dnia kobieta wycofała swoje zeznania. Jak się okazało, matka sprawcy wręczyła jej dwa tysiące dolarów w zamian za milczenie. Inne kobiety nie zgłaszały się na policję, bo bały się zemsty. Jednak na czas morderstwa Melisy Tyron miał alibi. Jego żona twierdziła, że noc spędzili razem w łóżku i nikt nigdzie nie wychodził. Przy czym zachowanie mężczyzny było bardzo zastanawiające. Zaczął wydzwaniać do biura F B I i grozić agentom, którzy zajmowali się sprawą. Kazał im zostawić go w spokoju i odpuścić dochodzenie. Śledczy postanowili zagrać w jego grę i powiedzieli, że odpuszczą, ale wtedy, gdy pozwoli im przeszukać swój dom. Tyron zgodził się, ale dał agentom tylko trzydzieści minut. Grupa detektywów weszła do domu i rozpoczęli od sprawdzania butów. Fotografowali podeszwy, bo bez nakazu sądowego nie mogli niczego zabezpieczyć. Widząc, co się dzieje, Tyron przerwał ich czynności i kazał wyjść z domu. To, co rzuciło się w oczy, to biurko mężczyzny, na którym znajdowały się wycinki z gazet dotyczące sprawy zabójstwa Melisy. Okazało się również, że włos znaleziony na miejscu zbrodni, na pościeli, był genetycznie powiązany z D N A Tyrona. Nie był to jednoznaczny dowód na jego winę, ale sugerował, że osoba co najmniej z nim spokrewniona była w sypialni ofiary. Przełom w sprawie nastąpił w dwa tysiące trzecim roku, gdy do biura F B I przyjechała Anna Gado. Oświadczyła, że jeżeli biuro pomoże jej, opowie o wszystkim, co wie. Agenci wspierali ją zarówno przy rozwodzie, jak i znalezieniu mieszkania. Kobieta zeznała, że to jej mąż kazał jej potwierdzić, że w noc morderstwa Melisy byli razem. Prawda była taka, że Tyron był pijany i wyszedł z domu. Kobieta nie wiedziała, gdzie poszedł, ale gdy wrócił, był bardzo nakręcony. Wtedy wykorzystał ją i pobił. Anna zeznała również, że jest ofiarą przemocy i boi się o swoje życie. Czuje, że kiedyś i ona stanie się ofiarą swojego męża psychopaty.
W grudniu dwa tysiące piątego roku policja aresztowała podejrzanego. Choć proces był poszlakowy i nie udało się nigdy odnaleźć poszukiwanych butów, to prokurator dysponował pokaźnym materiałem dowodowym. Choć proces był poszlakowy i nigdy nie udało się odnaleźć poszukiwanych butów, to prokurator dysponował mocnym materiałem dowodowym. Włos nie dawał pewności co do obecności sprawcy w domu ofiary, ale już zeznania współwięźniów tak. I choć z reguły takie przesłuchania należy dokładnie weryfikować, to ta sprawa wyglądała nieco inaczej. W zamian za skrócenie wyroków dwóch niezależnych od siebie więźniów zeznało, że sprawca opowiedział im o napaści na sklepową i morderstwo pracownicy F B I. Opisali tyle szczegółów, że nie było wątpliwości, że musiał być na miejscu zbrodni. Były to fakty, których policja nie przekazała do wiadomości publicznej, ale też wiele faktów, o których sama nie wiedziała, a potwierdziła po tych przesłuchaniach. jedenastego lipca dwa tysiące jedenastego roku zapadł wyrok. Ława przysięgłych zdecydowała, że oskarżony o dziewięć napaści na tle seksualnym ma spędzić w więzieniu sto trzydzieści trzy lata, a o warunkowe zwolnienie może starać się po stu latach odsiadki. Za morderstwo Melisy usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez prawa do wcześniejszego zwolnienia. Tak kończy się historia Melisy Mooney, która zginęła w pierwszą noc we własnym domu. Wyrok w tej sprawie skutecznie eliminuje sprawcę ze społeczeństwa, ale życia Melisie nikt nie zwróci. Nikt też nie odda jej córce matki. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam na mój kanał po więcej. Ja wracam do Was w niedzielę o godzinie dwudziestej, oczywiście na kanale kryminalnym. Do usłyszenia.